Nadszedł wrzesień, ruszamy z nowymi odcinkami. Będzie Maserati, będzie Punto, będą auta z U S A, będzie jeszcze więcej aut z U S A. Zapraszam do oglądania. W tym cyklu będę pokazywał Wam fajne propozycje licytacji aut z U S A, a także jeżeli macie jakieś wymarzone modele, które chcielibyście ściągnąć z U S A, dajcie znać, a spróbuję poszukać i podrzucić Wam takie, takie licytacje. Mm, Rzucimy też okiem, co naszym rodakom udało się wylicytować w sierpniu na aukcjach w U S A. I to jest możliwe dlatego, że partnerem tego odcinka jest autoryzowany broker aukcji Copart w Polsce, Autobidmaster.
Na pierwszy ogień idzie auto kupione przez klienta Autobidmaster, to jest Alpina B siedem z dwa tysiące dwunastego roku. Jak widzicie, była to pierwsza licytacja tego auta, czyli auto poszło za pierwszym razem. Natomiast tutaj wiem, że um, auto nie poszło za dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dolarów. Taka była finalna cena na licytacji, natomiast tak jak widzicie tutaj na dole, auto miało cenę minimalną, która nie została tutaj osiągnięta. Także była runda negocjacyjna i finalnie auto poszło za dwa tysiące dziewięćset dolarów. Zaraz przejdziemy dokładnie do kosztów. Teraz tak, z ciekawostek o aucie, przede wszystkim ono nie jest zarejestrowane jako auto rozbite, jako auto uszkodzone powypadkowe, tylko ma normalny certificate of title, czyli jakby jest sprawne. No oczywiście tam zaraz zobaczycie na zdjęciach, że jest, jest trochę ruszone, natomiast to nam zdecydowanie ułatwia rejestrację auta w Polsce, bo nie sprowadzamy auta powypadkowego, tylko po prostu auto jeżdżące. Tutaj na dosyć duży przebieg, no to jest tam ponad sto siedemdziesiąt tysięcy kilometrów, natomiast nadal, jeżeli silnik jest w dobrym stanie, to może być to całkiem, całkiem fajna propozycja. I zobaczcie, tutaj auto jest opisane, jeśli chodzi o uszkodzenia, są to tylko jakieś tam delikatne wgniotki i, i otarcia, co, co, co tak naprawdę fajnie wróży. Dobrze. Czasami do niektórych aukcji Copart i też Autobidmaster dostarczają raport dotyczący stanu auta, także sobie zaraz tutaj wejdziemy. Otworzył nam się taki raport, zobaczcie, jest informacja o gdzieś tam o stanie samochodu, kto go sprzedawał, to była firma ubezpieczeniowa akurat, albo jakiś tam leasing. Mamy kluczyki dostępne, auto jest uszkodzone gdzieś tam w środku i, i, i na zewnątrz. Zobaczcie, tutaj mamy cztery przecinek cztery litra, silnik V osiem z sześciobiegową automatyczną skrzynią. To jest w sumie ciekawe, bo w tych latach już B M W robiło ośmiobiegowe Z F-y. Także nie wiem, czy to jest pomyłka, czy, czy, czy rzeczywiście tak jest w przypadku tego samochodu. Samochód jako nowy kosztował prawie sto trzydzieści tysięcy dolarów. No i mamy tam troszeczkę zdjęć. Akurat te zdjęcia są rewelacyjne w, w stosunku do tego, co zazwyczaj gdzieś tam widać na tych aukcjach. Także tutaj Copart chyba rzeczywiście idzie w dobrą stronę i do niektórych aut um, fajnie pokazuje stan tego auta. Um, zobaczcie, tutaj mamy napisane przedni zderzak uszkodzony, wymiana konieczna. Um, no i rzeczywiście widać, że ten zderzak jest tu gdzieś uszkodzony, tu gdzieś tam przyłapany taśmą, natomiast no jakby nie, nie ma tu dramatu, być może ten zderzak jeszcze da się, um, da się uratować.
E, z przodu, tak, tu mamy jakieś tam wgniotki bez uszkodzenia e, farby na lewych przednich drzwiach i można je wyciągnąć taką metodą bez, e, bez uszkadzania lakieru. Nie wiem, no tutaj nie widać, być może to jest tutaj gdzieś. No ale fajnie, że odnotowują takie, takie wszystkie rzeczy. Co mamy? Mamy mocne gdzieś tam zadrapanie na lewym błotniku, no tutaj powyżej dwunastu cali, no to takie dwudziestopięciocentymetrowe bym powiedział, więc pewnie gdzieś tam czy tu, czy tu jest, jest dłuższe takie drapnięcie. Zresztą tu to auto też wygląda, że jest trochę porysowane, ale myślę, że duża część tego może zejść po prostu polerką. Generalnie z wierzchu to auto wygląda całkiem, całkiem fajnie i myślę, że szcz-, szczególnie za tą kwotę nie ma się tutaj za bardzo co, co czepiać. Gdzieś tam są zmatowiałe przednie lampy, no trzeba by je gdzieś tam prze-, przeszlifować czy wypolerować, aczkolwiek tutaj to też są lampy z U S A, także być może tu będzie grana jakaś wymiana, to już nie wiem, właściciel będzie musiał coś wymyślić. Tu mamy jakieś znowu obdrapania, tu mamy car brush, to jest takie obtarcie felgi gdzieś tam wzdłuż o jakiś krawężnik. No te felgi pewnie też pójdą do renowacji, a całkiem, całkiem fajne, fajne są, podobają mi się. No, parę jakichś takich właśnie wgniotek, felgi uszkodzone. Zobaczcie, tu nawet powiedzieli, że nie ma, nie ma koła zapasowego w aucie, także trzeba by je dokupić. No, natomiast na tych zdjęciach rzeczywiście fajnie wszystko widać. I tutaj nie ma też um, tire inflator, to jest jakaś pompka do, czy kompresor do, um, do tego koła zapasowego, którego też tutaj nie ma. Dobra, co my tutaj mamy jeszcze? W, jeśli chodzi o środek, e, mamy e, poduchę tego przedniego, przedniego fotela, ona jest zużyta, trzeba ją wymienić. E, no rzeczywiście tutaj jakiś ślad jest, natomiast myślę, że też da się to jeszcze uratować. Dziś jakieś studio detailingowe będzie w stanie, myślę, to auto fajnie wyprowadzić. No tak jak widzicie, ten środek wygląda całkiem przyzwoicie. Tutaj myślę, że nie ma się za bardzo co czepiać. Zobaczmy, czy jeszcze jakieś mamy zdjęcie środka. Aha, tutaj nam się świecą jakieś tam um, lampki, czyli mamy e, tire pressure, czyli ciśnienie w oponach. Prawdopodobnie auto stało, po prostu kwestia napompowania, przejechania i te błędy często znikają. E, traction control, czyli gdzieś tam mrygająca kontrola trakcji A B S, być może jakiś czujnik od A B S-u jest po prostu uszkodzony i można go będzie po prostu wymienić i jakby problem z głowy. I świeci nam się tutaj też check engine po odpaleniu, tak, po odpaleniu silnika silnik jest odpalony, rzeczywiście pracuje. No, w tych autach z U S A często tak bywa. Czasem te auta też stoją ileś tam miesięcy na, na, na aukcji i często po podładowaniu akumulatorów, wyzerowaniu błędów, te błędy też tam znikają, a czasami nie, także to jest do, do, do sprawdzenia. No i opony w średnim stanie, ale to, to jakby nie jest jakiś tam wielki problem. Także myślę, że to całkiem fajny strzał mógł być. Co do kwot, no to dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dolarów na aukcji, auto finalnie poszło za dwa tysiące dziewięćset, tutaj była negocjacja ze względu na nieosiągniętą cenę minimalną, także możemy sobie tutaj w kalkulator to wpisać.
Ja nie będę teraz Wam opowiadać o tych wszystkich kwotach, co tutaj się dzieje, natomiast z mojego doświadczenia, z moim autem te kwoty są mniej więcej zgodne z rzeczywistością. No tam mogą być jakieś oczywiście wahania, nie wiem, no, w tą czy w tą, nie wiem, o, o pewnie kilkaset złotych, natomiast nie, nie jest to absolutnie jakaś tam o, ogromna kwota. Tu mamy osiem tysięcy czterysta dwadzieścia dolarów. Ja sobie z ciekawości wpiszę to zaraz gdzieś tam w kalkulator. dwadzieścia dolarów na złotówki, to mamy trzydzieści dwa i pół tysiąca złotych za takie auto. Moim zdaniem warto. Do tego oczywiście dojdzie jeszcze akcyza, no jakieś tam koszty naprawy i koszty rejestracji, natomiast zdaje się to być mega fajnym strzałem. Ja akurat nie jestem jakimś tam fanem tych aut, ale, ale za trzydzieści dwa tysiące złotych do, do, do Niemiec to, to jest ciekawa opcja. Jak doliczymy tam jeszcze, Autobitmaster chyba um, ma opłatę pięćset pięćdziesiąt dolarów za transport tego pod dom, um, czyli powiedzmy za trzydzieści pięć tysięcy złotych mamy auto pod domem. Myślę, że to jest mega, mega fajna kwota i, i, i myślę, że, że klient Autobitmastera, który to auto kupił, będzie z tego auta zadowolony i to może być mega fajny projekt gdzieś tam na zimę. Mamy kolejne auto, Mercedes S L pięćset z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Rzućmy okiem trochę najpierw na zdjęcia. Auto z zewnątrz całkiem wygląda ładnie, ładnie utrzymane, w miarę czyste, nieuszkodzone. Środek też spoko. Nie wygląda to generalnie źle, silnik pracuje, wygląda fajnie. Dobra, to teraz tak, no jak widać, auto ma dosyć bogatą historię aukcyjną. Tu była jedna, do tej, mniej więcej do tego miejsca była jedna aukcja, w teorii sprzedane za tysiąc sześćset dolarów na tej aukcji, natomiast no to mogła być też cena minimalna, więc nie wiemy tak naprawdę, czy były jakieś negocjacje. Potem mamy tutaj w zasadzie dotąd kolejną, trzecią, drugą licytację. No i też tam się po kilkaset dolarów licytował, w końcu został sprzedany też za tysiąc pięćset, być może też była tutaj jakaś tam negocjacja. Zobaczcie, tu się też między tymi aukcjami przebieg nie zmieniał, czyli auto tak trochę przechodziło z ręki do ręki. Ciekawe w sumie, w sumie czemu to w ten sposób, można by tą historię gdzieś tam spróbować bardziej zbadać. No i finalnie tutaj była kolejna gdzieś tam licytacja. Auto wylicytowane za trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt dolarów. Z tego co wiem, to też tutaj ono było gdzieś tam po cenie minimalnej, jeśli dobrze widzę, tak, i ta cena nie została spełniona, więc tam chyba około cztery tysiące czy cztery tysiące sto dolarów nowy właściciel musiał za to auto zapłacić. Um, I tutaj, no, wbijmy sobie to w kalkulator. Auto było z okolic, gdzie ono było? Floryda, Miami. Także tutaj transport do Savannah i potem transport z Savannah. Savannah to jest wschodnie wybrzeże, także zdecydowanie niższe koszty transportu ze wschodniego wybrzeża, jak dużo krócej to trwa.
Także mamy tutaj dziewięć tysięcy osiemdziesiąt siedem dolarów do Bremerhaven z odprawą celną, V A T-em i, i wszystkimi opłatami. Możemy do tego doliczyć usługę Autobitmastera transportu pod dom do Warszawy, to jest z Bremerhaven około pięćset pięćdziesiąt dolarów, tam w zależności od miasta to się będzie trochę różnić, czyli mamy takie auto za dziewięć tysięcy pięćset, no ale powiedzmy dziewięć tysięcy sześćset dolarów pod dom. dziewięć tysięcy sześćset dolarów to jest, już Wam mówię, dziewięć tysięcy sześćset dolarów, trzydzieści siedem tysięcy złotych pod dom mniej więcej za pięciolitrową V osiem. I teraz tak, co ciekawe, no przebieg tutaj jest dosyć też spory, natomiast auto też ma e, tym razem na Florydzie Certificate of Title e, i generalnie nie ma żadnych uszkodzeń, jest to po prostu normalne zużycie auta. Według e, takie szacunkowe, e, szacunkowa wartość rynkowa auta dwadzieścia jeden tysięcy do, dolarów, także no, nawet po, po tych wszystkich opłatach gdzieś tam transportu i, i, i cła, i V A T-u, i transportu do Polski lądujemy znacznie poniżej tej kwoty, jakbyśmy chcieli takie auto gdzieś tam kupić sprawne z ogłoszenia. Tutaj jeszcze z takich ciekawostek, um, aha, auto jest run and drive, czyli jakby jest jeżdżące, także spoko. I tutaj mamy trochę inny tam rodzaj raportu, więc obejrzyjmy go sobie. Też czasami Copart dostarcza tego typu informacje, czyli gdzieś tam z zewnątrz, czy są jakieś tam delikatne wgniotki, zarysowania, tak. Um, ta, ta plakietka z, z numerem V I N też jest na swoim miejscu. No, informacje tam o oponach, czy są jakieś widoczne naprawy farby, czy jest jakaś tam powierzchniowa rdza, czy jest uszkodzona rama albo gdzieś tam karoseria mocno, to wszystko na nie. Hmm. Czy mamy chłodny nawiew, czyli pewnie czy klimatyzacja działa, tak, działa, czy działają okna, radio, gdzieś tam kontrola, czy, czy ustawienia fotela, czy poduszki powietrzne wszystkie są na miejscu, tak, są. Auto nie ma gdzieś tam uszkodzeń przypaleń od papierosów, nie ma popękanej deski rozdzielczej nigdzie, nie śmierdzi dymem, nie ma jakichś tam powierzchownych uszkodzeń foteli, nawigacja działa, nie działa, no bo w tych latach jeszcze nie było, no i auto nie ma otwieranego, znaczy szyberdachu nie ma, natomiast no jest to kabriolet, więc tak, tak to będzie. Auto jest w stanie się przesuwać do przodu i do tyłu o własnych siłach, tak, odpala się i działa, znaczy odpala silnik, działa, hamulce działają, czy skrzynia biegów zmienia biegi, zmienia, automatyczna skrzynia biegów tak, czy ma katalizator, to dla naszych rodaków myślę dosyć fajna informacja, i czy generalnie auto jest w stanie jechać w obrębie ograniczeń prędkości na, na autostradzie czy drodze szybkiego ruchu, tak, no więc tak fajnie. Engine noise, czy są jakieś tam podejrzane dźwięki z silnika? Nie. Czy świeci się check engine? Nie świeci. Nie świecą się też kontrolki um, poduszek powietrznych. I czy jest jakiś tam um, certyfikat smogowy stanu Kalifornia? Nie ma, a nawet nie mam pojęcia, co to jest, szczerze mówiąc, także Także tyle o tym aucie. Też myślę, że całkiem ciekawy zakup. Ja osobiście pewnie bym to auto um, odrzucił ze względu na tą historię tutaj um, licytacji. No i też widać, że jakby pomiędzy tymi licytacjami nie zmieniał się przebieg, czyli auto po prostu przechodziło od jakiegoś tam, nie wiem, handlarza do handlarza, ale myślę, że mimo wszystko może być fajne i życzę, życzę nowemu nabywcy dużo radości z tego konkretnie samochodu.
A już teraz zapraszam Was na poszukiwanie Forda Mustanga z U S A.
No dobrze, to zabierzmy się za poszukiwanie naszego Mustanga. Ja jestem zalogowany na stronie Autobidmaster. Mam wpłacone czterysta dolarów depozytu, które pozwala mi licytować auto do czterech tysięcy dolarów. Polecam wpłacić ten depozyt, najlepiej kartą kredytową, w razie potrzeby możecie go kiedykolwiek wypłacić. Natomiast wpłacony depozyt pozwala Wam widzieć historię licytacji danego auta i moim zdaniem to jest bardzo ważna informacja przy podejmowaniu jakichkolwiek decyzji zakupowych. Także ja najczęściej szukam w ten sposób, że po prostu klikam na górze tutaj w tą lupkę. No i potem macie po prostu po lewej stronie masę filtrów, zresztą tutaj też są jakieś tam skróty. Także ja sobie dodam po prostu auta tylko na aukcjach w U S A. Ten rocznik niby to jest napisane dwa tysiące szesnaście dwa tysiące dwadzieścia pięć, ale dopóki nic tu nie wybierzecie, to ten filtr jest nieaktywny. Także możecie go zignorować lub możecie tam no, wybrać sobie um, jakieś roczniki, które Was interesują. Ja to zostawię tak jak jest. Um, za to wybiorę sobie um, markę Ford i wpiszemy sobie tutaj Mustang. Um, te nas interesują. To prawdopodobnie jest Mustang Dark Horse. Czasami jakieś błędy tam w koparcie się, się pojawiają. No tutaj mamy ileś tam tytułów, mamy dwieście czterdzieści cztery sztuki z Clean Title, czyli jakby są zarejestrowane nie jako auta wypadkowe i tysiąc sto czy tam tysiąc sto dwadzieścia jakiś tam salvage title. Możemy sobie ustawić tylko te, a te niereperowalne um, po prostu zostawimy sobie na kiedy indziej, nie, nie będziemy ich ściągać. Dalej tak, co by nas interesowało? Ja na pewno ustawię sobie datę sprzedaży, dlatego że chciałbym Wam wrzucić aukcję na przyszły tydzień. O, mamy aukcję, um, którą będą licytowaną w przyszłym tygodniu. I no, nie interesują nas, prawda, dwa cztery EcoBoosty. Weźmy sobie V sześć i V osiem, myślę, że to nam jakby wystarczy. I tutaj mamy teraz listę tych aut. Ja zazwyczaj układam je po prostu po dacie gdzieś tam sprzedaży. No czasami ta strona zmienia kolejność wyświetlanych tych aut. I teraz mój proces wygląda mniej więcej tak, że sobie patrzę na razie z wierzchu i patrzę, czy kliknąć w coś dalej. Tu jest dwa tysiące siedemnasty rok, trzy siedem V sześć, jeśli mnie pamięć nie myli. Pure Sale, czyli auto może zostać sprzedane bez żadnej kwoty minimalnej, bez negocjacji, za ile wylicytujesz, za tyle zabierasz. Florida Certificate of Title Salvage Rebuildable oznacza, że no auto jest wypadkowe, może być naprawione. Możemy sobie otworzyć to auto. No dobra, to obejrzyjmy sobie, co tu mamy.
To jest ta informacja, o której mówiłem wcześniej, że jeżeli macie wpłacony depozyt, to widzicie, czy auto było wcześniej licytowane na Coparcie albo I A A. Um, to nie było, czyli jest to jego pierwsza licytacja, także auto dopiero trafiło gdzieś tam do, mm, na aukcję. Także fajnie, pierwsza szkoda prawdopodobnie, chyba że były jakieś szkody, gdzie, gdzie to auto nie było licytowane wcześniej, to pewnie w jakimś tam Carfaxie będzie można wyciągnąć. Um, co my tu jeszcze widzimy? No, mamy mm, Certificate of Title Salvage Rebuildable z Florydy. Um, jest to auto powypadkowe z możliwością odbudowy. Niecałe sześćdziesiąt tysięcy mil przebiegu. Actual oznacza, że jest to odczytany przebieg z um, um, licznika przebiegu na aucie. Główne uszkodzenie z przodu. E, wartość auta przed wypadkiem około piętnastu tysięcy dolarów. To jest oczywiście szacowana wartość gdzieś tam przez ubezpieczyciela. No i naprawa trzynaście tysięcy osiemset dolarów. To jest dosyć ciekawa wartość, dlatego że w Stanach no, te części do Mustangów raczej są tanie. tanie. Być może tutaj coś więcej zostało uszkodzone. Um, zaraz spróbujemy poprzyglądać się trochę zdjęciom, zobaczymy, skąd ta kwota może się tam brać, chociaż czasami no, po prostu koszty robocizny w Stanach są dosyć wysokie, a sama jakość tej robocizny taka jest średnia, bym powiedział. Dobrze, to jest wersja trzy przecinek siedem litra V sześć z napędem na tył, skrzynia automatyczna. Run and drive oznacza tyle, że auto może się, znaczy został uruchomiony silnik, wrzucony bieg, auto się przetoczyło do przodu o własnych siłach i to w zasadzie wszystko. Mamy kluczyki i sprzedawcą jest Geico, czyli firma ubezpieczeniowa. Także no generalnie wiele tutaj nie widać, wygląda to spoko. W tej chwili a, rekomendowana um, kwota licytacji to jest cztery tysiące osiemset dolarów. Autobidmaster tam sugeruje na podstawie jakiejś tam historii podobnych aut, za ile to auto może zostać sprzedane. W tej chwili jakby możemy zalicytować sobie na sto dolarów, to jest tak zwany pre-bid, co oznacza, że licytujemy, zanim rozpocznie się licytacja i sama licytacja główna, taka online, w czasie rzeczywistym rusza od kwoty, która, którą tutaj ludzie za, w tym pre-biddingu ustalili poprzez takie no właśnie przebicia wyżej. Dobrze, co tu jeszcze widać? W zasadzie nic więcej nie widać. Zobaczmy sobie zdjęcia tego auta. <clears throat> Ewidentnie uderzone, uderzone przodem, to jest dwa tysiące siedemnasty rok, a czy dwa tysiące siedemnasty to jeszcze zaraz sprawdzimy na pewno, ale generalnie tutaj wygląda ładnie, poza tym uszkodzonym przodem, bok, tył, to wszystko wygląda fajnie, ładne auto, czerwone, wygląda, że dostało rzeczywiście tylko przodem, zaraz zobaczymy sobie. No maska wgięta na pewno, zderzak, lampy pewnie do wymiany, chociaż nie wiem, nie widać jednoznacznie. Tutaj gdzieś jest coś uszkodzone i wydaje mi się, że ten błotnik może być gdzieś tam trochę ruszony, cofnięty, także no trzeba by to pewnie poprostować.
Nie wygląda to, szczerze mówiąc, z wierzchu jakoś bardzo źle. Ciekawe, czy chłodnice pod spodem dostały, ale wygląda, że to głównie zderzak i maska. I dół zderzaka też nie jest jakiś uszkodzony, więc być może on po prostu dostał jakoś od jakiegoś, nie wiem, wjechał, uderzył w jakieś wyższe auto, nie wiem, w suwa albo, albo w pick-upa. Tak to jakoś wygląda. Ta strona tu trochę gorzej wygląda, to jakieś rozdarcie tego zderzaka. No tył spoko. Aha, no niestety mamy wywalone tutaj poduszki powietrzne. No, ja już bym go raczej odpuścił, chociaż no, e, ta poduszka w kierownicy zazwyczaj nie jest problemem, bo ją można prosto wymienić, natomiast wszystkie jakieś poduszki kolanowe czy poduszki na, na, ten, na desce rozdzielczej, zawsze się ta skóra niestety potrafi rozerwać um, i z tym, z tym są problemy potem, żeby to poskładać, często trzeba całą dechę wymieniać. Także, no tu deska nie, no ale ta kolanowa, zobaczcie, jest, jest, ona dostała. Poza tym auto w fajnym stanie. Gdyby, w zasadzie gdyby nie ta poduszka tutaj, to można by je było fajnie rozważyć do zakupu. Silnik pracuje, także też spoko. Ładnie utrzymany w środku, dosyć czysty. Um, Jak to tutaj wygląda? No jest przekoszony, ewidentnie dostał tym, tym prawym, le-, tym przednim lewym <clears throat> rogiem. Pytanie, jak głęboko to weszło na wszystkie te mocowania. Tutaj myślę, że do wymiany. Nie wiem, jak te boczne tu wzmocnienia. Pytanie, czy chłodnica nie dostała, no bo to zawsze ciężko określić. Dobra, i teraz mm, zobaczcie, to jest taka standardowa sprawa z autami z U S A. Tu mamy niby dwa tysiące siedemnaście napisane, jak title przyjdzie, wszystkie dokumenty rejestracyjne, to też będzie dwa tysiące, em, dwa tysiące siedemnasty. Natomiast tutaj zobaczcie, jak po mojej twarzy jest data produkcji tak naprawdę wrzesień dwa tysiące szesnasty. No i teraz auto przyjedzie, we wszystkich papierach jest dwa tysiące siedemnasty, wy pewnie zapłacicie akcyzę za auto z dwa tysiące siedemnastego roku, po czym pojedziecie na pierwszy przegląd techniczny po już po naprawie, diagnosta z tej naklejki wpisze datę produkcji dwa tysiące szesnasty. Także mm, zwracam Wam na to uwagę, no bo przy szczególnie droższych autach, em, ta różnica jednego roku, e, w dacie produkcji to, to są no już zauważalnie duże pieniądze, także bierzcie to pod uwagę. Teraz tak, no ja ze względu na tą poduszkę tego Mustanga sobie odpuszczę, em, także już nie będę teraz przeglądać dalej z Wami tej aukcji, wybiorę kilka sztuk, które moim zdaniem mają trochę więcej sensu, em, i za chwilę wrócę do Was, pokażę Wam, co tam znalazłem, przegadamy to sobie, e, i również linki do tych aukcji umieszczę w opisie pod filmem.
Zobaczcie, mam tutaj dla Was takiego Mustanga G T. Nie był wcześniej nigdy licytowany. Też certyfikat z Florydy, Cert of Title Salvage Rebuildable, czyli do odbudowy. dziewięćdziesiąt tysięcy mil, no to trochę jest. Uszkodzenie przodem i auto jest wycenione tam na dwanaście tysięcy dolarów, natomiast koszt naprawy gdzieś tam na dziewięć tysięcy. Natomiast jest to cztery przecinek sześć litra V osiem z napędem na tył. Auto runs and drives, czyli o własnych siłach jest w stanie się przetoczyć, więc silnik pracuje, kluczyki są. Za wiele to tu więcej nie ma, więc rzućmy sobie okiem na zdjęcia. No ewidentnie auto dostało przodem, także i to tak przodem górą też myślę, że zderzenie z jakimś tam suwem albo jakąś wyższą przeszkodą. Pytanie tutaj, jak bardzo te, te mocowania gdzieś tam maski um, dostały. Natomiast generalnie auto wygląda dosyć ładnie z zewnątrz, jest, jest czyste, umyte, schludne, także to się ceni. Pytanie rzeczywiście, ile naprawa tutaj tego przodu. Tutaj coś z tylnym zderzakiem. Aha, czyli prawdopodobnie ta kolizja była taka, że uderzyło coś przodem i dostało z tyłu. Coś, więc ten zderzak pewnie będzie tutaj też, też do wymiany. Natomiast nie wygląda, żeby szyba była uszkodzona i tutaj te błotniki też no, nie wygląda, jakby gdzieś tam dostały, czyli tak jakby maska się zgięła, natomiast mocowania jakoś tak bardzo nie, nie, nie dostały. Um, szkoda, że nie ma takiego zdjęcia, żeby tam sobie zajrzeć przy mocowaniach, więc no na pewno zderzak, tutaj pewnie pas przedni. Wydaje mi się, że jest pogięta tu chłodnica, także no to by trzeba ewentualnie wkalkulować, no i pewnie, pewnie reflektory. Um, natomiast tak poza tym tutaj ty, ty, tym małym jakimś tam uderzeniem w tył zderzaka, no ale to wygląda, że sam zderzak, jak można wymienić tutaj ewentualnie chyba jest trochę wydech podgięty. No, zobaczmy go w środku. Zobaczcie, jest bardzo ładnie auto utrzymane, jest czyste. To się rzadko zdarza tak naprawdę w Stanach. Mm, no to jakieś tam przytarcie, przebarwienie, gdzieś tu trochę, trochę jakiegoś syfu, no ale generalnie auto wygląda bardzo przyzwoicie, bardzo ładnie. Zobaczcie, nie są wywalone żadne poduszki, przynajmniej ja nie widziałem na zdjęciach. Oczywiście ja mogłem czegoś nie zauważyć, także jak będziecie go gdzieś tam rozważać, no to, to musicie zwrócić na to uwagę. Tu się nam świeci choinka na desce, ale też może być tak, że zdjęcie jest zrobione na przykład tuż po odpaleniu silnika, jeszcze te kontrolki po prostu nie zdążyły zgasnąć. W każdym razie silnik pracuje, dziewięćdziesiąt tysięcy mil. No ładny jest, naprawdę jest ładny w środku. Tu ciężko powiedzieć, no chłodnica raczej, raczej do wymiany, bo pogięta. Um, który to jest rok według naklejki? dwa tysiące ósmy, tu widzę taki malutki, aha, wy nie widzicie, bo zasłania moja twarz, ale generalnie jest zero osiem, gdzieś tam wystaje, ucięta oczywiście jest ta naklejka, także to jest dwa tysiące ósmy rok. Um, także moja propozycja, jeżeli chcielibyście to licytować, to zobaczcie, ile takie Mustangi kosztują w Polsce.
Zrzućcie tam jakiś, jakiś bufor na naprawę i zobaczcie, czy to się spina. Natomiast wygląda to auto interesująco. Ja bez jakiegoś tam głębszego wnikania bym powiedział, że można by, można by o nie trochę powalczyć. Myślę, że nie na pewno za te osiem tysięcy dolarów i tego typu kwoty, ale, ale jeżeli zobaczcie, no oni tam wyceniają je na dwanaście tysięcy plus i dziewięć tysięcy gdzieś naprawa, no to nie wiem, za trzy cztery tysiące dolarów pewnie można by było spróbować go tam łyknąć, szczególnie, że to jest właśnie G T z, z V osiem. No ale musicie sami sobie to wykalkulować, ja Wam zostawię link do tego auta, także rzućcie okiem, powiedzcie, co o nim myślicie. I ostatnie auto na dzisiaj, zobaczcie, Mustang G T z dwa tysiące siedemnastego roku z pięciolitrową V osiem. Tym razem Certificate of Salvage, czy tam Salvage Certificate of Title, no w każdym razie auto uszkodzone i w ten sposób też zarejestrowane w Stanach. Przebieg sto dziesięć tysięcy mil, trochę sporo. I tutaj ja już sobie obejrzałem to auto, jest pewna ciekawostka z nim związana, mianowicie mamy tu wartość przedwypadkową dwadzieścia jeden tysięcy dolarów, natomiast koszty naprawy około piętnastu tysięcy i moim zdaniem nie wynika ta kwota zupełnie ze zdjęć, także um, pokażę Wam, jak to wygląda. Natomiast z ciekawost-, ciekawostka jest taka, że to auto ma manualną skrzynię biegów przy pięciolitrowym silniku V osiem, um, także e, ciekawie to wygląda. E, Wiele tu więcej nie ma, także przejdźmy sobie do zdjęć. No zobaczcie, auto wygląda całkiem fajnie. Na pierwszy rzut oka widać tutaj jakieś uszkodzenia tyłu, natomiast no nic, co by te piętnaście tysięcy dolarów naprawy jakby uzasadniało. Um, tutaj tak samo wygląda w miarę ok. Przód, bok, wszystko w porządku. Nic tu się nie dzieje. No i tutaj ten, ten tył. Um, no i tak naprawdę w zasadzie są dwie opcje. No jedna jest taka, że ten zderzak był zdjęty i tam pod spodem to auto jest jakoś mocniej walnięte i po prostu będzie do prostowania gdzieś tam ta wanienka z tyłu. Um, i, i jakieś tam rzeczy są pouszkadzane, zostały po prostu jakoś tam naprostowane i poskładane, żeby nie wyglądało to źle i żeby auto poszło za większe pieniądze na aukcji. No druga opcja jest taka, że po prostu prostujemy, czy tam wymieniamy ten zderzak, montujemy lampy i, i, i tyle. Natomiast no skądś te piętnaście tysięcy dolarów na naprawę się wzięło, także jest to ciekawe. No być może gdzieś tam, nie wiem, pod spodem jest coś uszkodzone albo gdzieś tam układ przeniesienia napędu. Nie wiem, no, nie, nie, nic tutaj nie widzimy, ewentualnie możemy sprawdzić sobie Carfax i zobaczyć, czy coś tam jest więcej napisane. Auto w środku, no materiałowe, trochę szkoda, ja wolę skórzane, ale nieźle utrzymane, czyste, nie, nie, nie poniszczone. Poduszki nie wyglądają na, na wystrzelone, także tu wygląda git, rzeczywiście gałka od manualnej skrzyni biegów. Um, tak przynajmniej to wygląda.
Tutaj też nic ciekawego. Dobra, no silnik jest odpalony, wkręcony na cztery tysiące obrotów. Nie wiem, co to jest Advanced Track. Wydaje mi się, że to może być jakiś system albo stabilizacji toru jazdy, albo, albo system zawieszenia. Natomiast no, jest informacja o serwisie tego, być może rzeczywiście coś jest tam uszkodzone i to by wymagało jakiejś większej diagnozy. Także przed ewentualną licytacją no, trzeba by sprawdzić gdzieś tam Carfax albo jakiś inny raport, zobaczyć, co to jest ten system Advanced Track. Ja niestety nie wiem, bo nie, nie znam się specjalnie ani na Fordach, ani na Mustangach, um, ale trzeba by sprawdzić, co to znaczy, co to jest, ile to kosztuje, z czym to się je. Um, natomiast no tak, poza tym ten Mustang wygląda fajnie, jest, jest pięciolitrowa V osiem. Um, natomiast tutaj też widzicie, zobaczcie, jest dwa tysiące siedemnasty rok niby wpisany i tak samo będzie w dokumentach, a tu znowu mamy widoczną datę um, czerwiec dwa tysiące szesnasty, tak? No więc przy ewentualnym rozważaniu tego auta um, zwróćcie na to uwagę. To było ostatnie auto już na dzisiaj, także dzięki bardzo. Mam nadzieję, że to było dla Was ciekawe. Dajcie znać w komentarzach, dajcie też znać, um, jakie inne auta chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. Um, I do zobaczenia, trzymajcie się, hej!